Dzień dobry, witajcie. Nagrywałem już kiedyś film, w którym mówiłem, że witaminę A w postaci retinolu można przedawkować. Natomiast czy można przedawkować beta-karoten, czyli prowitaminę A? Często słyszeliście, uczyliście się w szkole, że prowitamin nie można przedawkować. I w zasadzie jest to prawda, dlatego że w przypadku prowitaminy A, czyli beta-karotenu, mamy enzymy, które przekształcają go w witaminę A. Czyli jest to w wątrobie taki enzym, który nazywa się oksygenaza 15-15' beta-karotenu. I oczywiście mamy jeszcze inne enzymy, takie jak dehydrogenaza retinolu i retinalu, które biorą udział w tych przemianach. I biorąc pod uwagę, że beta-karoten może być wchłaniany z przewodu pokarmowego w ilości około 8-10% i jego przemiana do witaminy A to jest też tylko 8-10%, to generalnie beta-karotenu nie można przedawkować w takim rozumieniu, że wywoła on hiperwitaminozę A. Oczywiście to przyswajanie karotenoidów i ta konwersja do witaminy A zależy od aktualnego zapotrzebowania organizmu. Natomiast musicie wiedzieć, że prowitaminą A są tylko beta-karoteny, czyli te pomarańczowo-czerwone barwniki. Oczywiście zielone warzywa, takie jak szpinak, jarmuż, zielona papryka, one też zawierają beta-karoten, ale jest on maskowany przez zielony chlorofil. Spirulina na przykład, czy chlorella, tak? Ale trzeba też zwrócić uwagę na to, że są inne karotenoidy, takie jak chociażby likopen, występujący w koncentracie pomidorowym czy pomidorach, które nie są prowitaminą A, czyli z likopenu nie powstaje witamina A. Natomiast chciałbym Wam powiedzieć o tym, że u niektórych osób, co na pewno słyszeliście, pod wpływem spożywania dużej ilości beta-karotenu skóra może przyjmować żółto-pomarańczowy odcień, co nazywamy beta-karotenemią, karotenodermią, tak? Po prostu ten barwnik odkłada się w skórze. Nie jest to generalnie szkodliwe dla zdrowia, ale może to być właśnie taki objaw uboczny spożywania dużej ilości beta-karotenu. <clears throat> To nie pojawia się od razu, to pojawia się najczęściej po kilku tygodniach, 4, 6 tygodniach spożywania dużej ilości beta-karotenu. I też nie od razu znika, bo może minąć, upłynąć również kilka tygodni, kiedy ten kolor skóry wróci już do normy. Natomiast to, na co ja chciałbym Wam zwrócić uwagę, że <clears throat> musielibyśmy codziennie spożywać około 20 mg beta-karotenu, żeby taki efekt wystąpił, czyli musielibyśmy codziennie zjadać około 5-6 średniej wielkości marchewek. I druga sprawa, zażółcenie skóry zawsze wymaga przez nas wykluczenia żółtaczki. Czyli jeżeli mamy żółtą skórę, to przede wszystkim zastanówmy się, czy to nie jest jakaś choroba wątroby, czy to nie jest żółtacza. Możemy pójść do laboratorium i oznaczyć sobie bilirubinę. To jest najprostszy sposób. Przy okazji zrobić na przykład morfologię krwi. <clears throat> Ale istnieje prostszy. Sprawdzenie własnych oczu. Przy żółtaczce białkówki zabarwiają się również na żółto. Przy karotenodermii nie. I to jest właśnie taka cecha odróżniająca. I o tym trzeba pamiętać. Po drugie, o czym również należy pamiętać, to nadmierne odkładanie beta-karotenu występować może w niedoczynności tarczycy i w hipertrójglicerydemii, w hipercholesterolemii. Beta-karoten jako substancja lipofilna rozpuszcza się w tłuszczach, w trójglicerydach i odkładany jest w skórze. Taka sytuacja może mieć miejsce w zaburzeniach gospodarki lipidowej. Więc ja jednak mimo wszystko proponowałbym oznaczyć oprócz tej bilirubiny jeszcze trójglicerydy, cholesterol całkowity i TSH, żeby wykluczyć tak zwaną wtórną beta-karotenemię, karotenodermię, która również może mieć tutaj miejsce. Natomiast musimy pamiętać o tym, że samo spożywanie beta-karotenu, czyli tak zwanej prowitaminy A, generalnie należy uważać za bezpieczne. Nie występuje tu takie ryzyko przedawkowania, jak w przypadku samej witaminy A, ze względu właśnie na istnienie tych mechanizmów regulacyjnych. Czyli po pierwsze witamina A w postaci retinolu, jak rozpuszczalna w tłuszczach, wchłania się zdecydowanie lepiej niż beta-karoten, a po drugie beta-karoten tylko w niewielkiej części, w zależności od zapotrzebowania organizmu, jest przekształcany w tę aktywną postać, czyli retinol, retinal, czyli inaczej mówiąc jest przekształcany właśnie w tę witaminę A. Więc produkty zawierające beta-karoten jak najbardziej można spożywać we wszystkich grupach wiekowych, również w ciąży, bez obawy o jakieś większe negatywne skutki dla zdrowia. Tak jak powiedziałem, może wystąpić beta-karotenemia, ale jest jeszcze jeden wyjątek, mianowicie u palaczy tytoniu.
I u osób, które już chorują na raka płuca, spożywanie większych ilości beta-karotenu w niektórych badaniach wiązało się z wyższym ryzykiem rozwoju raka płuc lub przyspieszoną jego progresją, gdy ten nowotwór już się pojawił. Czyli palacze tytoniu i osoby z rakiem płuc powinny w tym przypadku jednak zachować ostrożność. Dotyczy to zwłaszcza suplementów zawierających właśnie beta-karoten. Moi drodzy, czasami w życiu wiele rzeczy nas zadziwia. Jak chociażby to, że beta-karoten dodaje energii, sprawia, że stajemy się, weseli, że chce nam się żyć i że utrwalają nam się jakieś różne nawyki. Tak gdzieś przeczytałem w gazecie. Ale wiecie co? Może być w tym trochę prawdy, bo pamiętam, mój wujek pił bardzo dużo soku marchwiowego i miał bardzo dużo energii. I kiedyś ciocia wchodzi do łazienki, jak wujek bierze prysznic i patrzy, a wujek zachowuje się nieprzyzwoicie. I pyta się go, co ty robisz? A on na to, to jest moje ciało i mogę się myć z taką szybkością, jak tylko chcę. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was, cześć.